Cześć! Przed Wami szósty odcinek angielskiego dla graczy, czyli cyklu, w którym omawiam jakiś tytuł lub zwrot z gry, przedstawiam jego pochodzenie, znaczenie, w miarę poprawną wymowę, tłumaczenie, a także różnorakie ciekawostki z nim związane. Jak widzicie, dopadł mnie gobliński fryzuromat, dlatego wykorzystuję tę okazję, aby przypomnieć Wam o tym, że lada moment, a w zasadzie chyba już nawet dzisiaj, premiera dodatku do gry, którą omawialiśmy w ostatnim odcinku, czyli do gry Hearthstone. Dodatek nazywa się Gobliny i Gnomy i zapewnia mnóstwo fantastycznej zabawy. Szczerze polecam. Aha, jeśli będziecie grać, to koniecznie czytajcie opisy kart, które możecie znaleźć w albumie ze swoimi kartami. Naprawdę warto. Tygrys z cieniodołów się zgadza. Tradycyjnie jestem bardzo wdzięczny za wszelkie komentarze i zgłoszenia zauważonych i usłyszanych błędów. Nie przestawajcie, wysyłajcie wszystkie uwagi, jakie tylko macie. Ja wszystko czytam i postaram się poprawiać i tych błędów więcej nie robić. Tutaj szczególne pozdrowienia i podziękowania dla użytkownika Spammer z forum Gry Online, który prawidłowo zwrócił mi uwagę na nieodpowiednią wymowę słówka Maniac w czwartym odcinku oraz imienia Ian w piątym oraz miejsca bitwy pod Hastings również w piątym odcinku. Mam nadzieję, że nie będziesz mieć więcej okazji do poprawiania mnie. Postaram się już być bezbłędny. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Pamiętajcie też, że przyszłość tej serii zależy od waszego zainteresowania i zaangażowania. Im więcej widzów, im więcej pytań, im więcej interakcji, tym lepiej i dla mnie, i dla was. Korzyści będą obopólne, bo będę miał więcej pomysłów na realizowanie kolejnych odcinków i mam nadzieję, większa liczba widzów przyczyni się do tego, że wiedza o angielskim będzie bardziej rozpowszechniona w naszym pięknym kraju. Przejdźmy teraz szybko do rozwiązania konkursu. Przypominam, że waszym zadaniem było przetłumaczenie dwóch zdań ze staroangielskiego. Zadanie okazało się dość trudne, przyszło tylko sześć odpowiedzi, wobec tego sześć prawidłowych odpowiedzi, wobec tego do wyłonienia zwycięzcy potrzebowałem jedynie kości sześciościennej. Pierwsze zdanie, które trzeba było przetłumaczyć, brzmiało Storm of Tolmi bringeth i jego tłumaczenie to po prostu morze często przynosi sztormy. Natomiast drugie zdanie to było Tre tanes kommen to Alfrede Könige on anum bate. I w zasadzie nikt nie przetłumaczył go prawidłowo, bo prawidłowe tłumaczenie to trzech tanów przybyło do króla Alfreda w jednej łodzi, a padały propozycje trzech Duńczyków, chyba najbardziej zbliżona do, do oryginału, bo Danes i Tanes, trzech Szkotów, trzech Irlandczyków. Uznałem wszystkie odpowiedzi, w których występował król Alfred i trzech osobników w łodzi, nie licząc psa.
Losowanie przeprowadziłem troszkę wcześniej, żeby nie marnować czasu. Zwycięzcą jest Silve Kavnesir. Mam nadzieję, że nie przekręciłem nika. Gratulacje. Napisz proszę do mnie, którą z trzech gier chcesz otrzymać. Widzisz je teraz na ekranie. Podaj mi swój adres, a postaram się wysłać je jeszcze ją, tą, tę grę, jeszcze w tym tygodniu. Dzisiaj od razu da-, daję znać, że nie będzie osobnego konkursu, bo cały czas jest nierozstrzygnięty konkurs komiksowy, do którego odnośnik jest teraz gdzieś na ekranie. W tymże konkursie pytałem o to, jak jest, co łączy Diplodoka i Valeriana, przy czym nie chodzi tu tylko o taki prosty fakt podróżowania w czasie, tylko jeszcze coś bardziej specyficznego. Nie wpłynęła jeszcze żadna prawidłowa odpowiedź. Pula nagród będzie rosła. W tej chwili są to dwa ciekawe komiksy. Zamierzam dorzucić trzeci, czyli pierwsze wydanie Funky Kowala sprzed dwudziestu pięciu prawie lat, czyli mam nadzieję jest jakaś gratka. Czekam na odpowiedzi. Jeśli nikt nie odpowie w ciągu, no powiedzmy w ciągu tygodnia, to przejdzie to do puli kolejnego angielskiego dla graczy. A oprócz tego planuję coś, coś dużego do-, dorzucić w następnym odcinku, więc czekajcie na odcinek siódmy, ale oczywiście pozostańcie teraz przy ekranie, bo zaraz przechodzimy do konkretów i omawiania już mm, ciekawych zwrotów z gier. Pierwszy konkret, który chciałbym omówić, będzie lekko motoryzacyjny. Na pewno dobrze jest, kiedy auto cieszy oczy opływowymi liniami, ma powiedzmy dobry system audio, świetnie się prowadzi, dając radość z kierowania. Mało pali, a najlepiej w ogóle, jak Tesla. No ale wszystkie te cechy na nic, jeśli nie ma ta bryka dobrego silnika. Podobnie z grami. Wszystkie gry działają na jakimś silniku i kilku znajomych poprosiło mnie o to, abym przedstawił prawidłową wymowę tego słowa, jako że często dochodzi do różnorakich pomyłek. Oto ona. Silnik. A tak na serio, chodziło oczywiście o angielskie słówko engine, które z rozmaitych powodów przekręcane jest na to, co widzicie właśnie teraz na ekranie, a to, czego wymawiać nie chcę, żeby nie przynieść siedmiu lat nieszczęścia i nie utrwalać nieprawidłowej wymowy. Ta wymowa bierze się prawdopodobnie z tego, że wiele słów w języku angielskim, które ma końcówkę ine, wymawia się właśnie ein, czyli line, swine, pine, mine, fine, trine i mnóstwo, dosłownie setki innych słów. Natomiast w słowach najczęściej pochodzenia łacińskiego lub francuskiego końcówka ine, w, końcówkę ine wymawia się in lub in, jak właśnie w słówku engine lub w słówkach morphine, to jest długie i, lub guillotine, też długie i.
Kolejnym słowem, które może nam Polakom sprawiać pewne problemy w wymowie, jest takim małym łamańcem językowym, jest termin służący do określenia materiałów pobieranych z sieci i brzmi downloadable. Słowo to, jak widzicie na ekranie, składa się z dwóch elementów, download i able. W zasadzie download możemy jeszcze podzielić sobie na down i load, ale to może przy innej okazji. I słówko download oznacza po prostu pobierać, ściągać, jak kto woli. Natomiast able oznacza możliwość, zdolność do wykonania jakiejś czynności. Z tym, że po dodaniu słówka able do rdzenia zmienia nam się położenie akcentu oraz jego wymowa. Zamiast download i able mamy downloadable. Able możemy dodawać do mnóstwa innych słów, tworząc znaczenie właśnie możliwości wykonania jakiejś czynności, jak na przykład readable, czyli czytelny, writable, destructible. To ostatnie słówko często pojawia się zresztą w opisie nomen omen silnika Frostbite, czyli Frostbite Engine. Destructible, czyli możliwy do zniszczenia. Tutaj w tym wypadku chodzi oczywiście o teren gry, który możemy sobie w dowolny sposób, no prawie dowolny sposób niszczyć. Czyli raz jeszcze przypomnę, engine oraz downloadable. Mam nadzieję, że teraz wymowa tych słów nie będzie już sprawiać problemów. A teraz słowo, które często pojawia się szczególnie w grach R P G przy opisach ataków lub rodzajów obrażeń, ale nie tylko. Są też gry z tym słowem w tytule, zaraz je omówię. Jest to też nazwa wyspy, na której rozpoczynamy przygodę w grze The Secret of Monkey Island. A mowa tutaj oczywiście o tym, co widzicie na ekranie. Jest to słowo, którego wymowa sprawia pewien kłopot nie tylko obcokrajowcom, takim jak my, ale także osobom, dla których język angielski jest językiem ojczystym. Prawidłowa wymowa to melee lub melee. Natomiast słyszałem co najmniej kilka innych podejść do sposobów wymawiania tego słowa. Ale co w ogóle oznacza tak dziwnie brzmiące i wyglądające słowo? Dziwne brzmienie i wygląd może wskazywać, że pochodzi z francuskiego i tak rzeczywiście było. Pojawiło się w angielszczyźnie w wieku mniej więcej piętnastym i oznacza nieskoordynowaną walkę, rozróbę, bijatykę, bójkę. W tym znaczeniu też przetrwało do obecnych czasów, ale ma też znaczenia dodatkowe. Jak już wspomniałem, w grach R P G używa się tego słowa często do opisu rodzaju ataków lub obrażeń, czyli ataki wręcz i obrażenia zadawane w walce wręcz. Taka właśnie walcząca w zwarciu postać jest bohaterem pierwszej gry z Melee w tytule, o której chciałbym teraz wspomnieć, czyli Guacamelee Super Turbo Championship Edition.
Świetna gra, która ukazała się pierwotnie bodajże na konsolę PlayStation Vita, a później chyba na wszystkie możliwe platformy. Dostępna jest w dystrybucji cyfrowej i opowiada o przygodach takiego meksykańskiego zapaśnika, który walczy o odzyskanie swojej ukochanej, przemierzając fantastyczne krajobrazy baśniowego Meksyku. Walczy z hordami nieumarłych wrogów, rozwiązuje zagadki, przemienia się w kurczaka, uczy się nowych zdolności, przemierza różnorakie ciekawe krainy, wszystko w przeuroczej oprawie i przesycone naprawdę świetnym humorem, także samą grę bardzo, ale to bardzo polecam. Ale skąd jej nazwa? Guacamelee. Nazwa ta składa się z dwóch części, znanego już nam słówka melee oraz słówka guacamole. Guacamole, wymawiany czasami też jako guacamole, bez tego g na początku, to tradycyjna meksykańska i chyba gwatemalska potrawa, w zasadzie nawet nie potrawa, a dodatek do potrawy, taka maczanka lub też sos, którą przyrządza się z awokado, cytryny, pomidorów. Wszystko to się razem miesza i dodaje do różnorakich potraw. Pyszne, polecam. I potrawa ta jest bardzo charakterystyczna właśnie dla Ameryki Środkowej, stąd też autorzy wykorzystali taką grę słów guacamole, guacamelee do nazwania swojej gry. Samą grę, jak już wspomniałem, bardzo polecam. To jest takie połączenie elementów znane, znanych z Metroida albo Castlevanii, podlanych meksykańskim sosem i mnóstwem humoru. Świetna zabawa, niedawno skończyłem. Zastanawiam się teraz, czy nie spróbować na wyższym poziomie trudności. No ale jest niestety tak duża kupka wstydu, że będę musiał chyba na chwilę odejść i zająć się na przykład Far Cry'em czwórką. Ale zanim zajmę się Far Cry'em czwórką, będę chciał zająć się grą, której jeszcze nie mam, ale która do mnie leci właśnie, a której nie poprzednia, tylko jeszcze wcześniejsza część była klasykiem na GameCube'a wydanym w dwa tysiące pierwszym roku i jest obiektem naszego kolejnego omówienia. Ale żeby to zrobić, potrzebuję mojego miecza prezentacji plus pięć. Z mieczem plus pięć do prezentacji żaden tytuł nie jest mi straszny, nawet taki o dość skomplikowanym tytule, jak gra, o której powiem za chwilę. Czyli Super Smash Brothers Melee. Czemu powiedziałem Brothers, skoro tutaj jest ewidentnie Bros z kropeczką?
O tym za chwilkę. Najpierw chciałbym pokazać nazwę pewnej wytwórni, wszystkim znanej. Warner Brothers Pictures. Też nie Bros Pictures, chociaż można spo- spotkać się z takim, z taką wymową, ale właśnie Brothers. Czemu? Ponieważ słówko Bros to jest po prostu skrót od słowa Brothers. W tekstach formalnych, a nazwa wytwórni jest raczej dość formalna, zwykło się czytać to właśnie jako Brothers, a nie jako Bros. W tekstach mniej formalnych możemy sobie pozwolić na przeczytanie zarówno jako Brothers, jak i Bros, czyli ten tytuł brzmiałby Super Smash Brothers Melee albo Super Smash Bros. Melee. Słówko Bros możemy też zapisać bez kropki, no i wtedy zdecydowanie będziemy czytać je jako Bros właśnie. I ze słówka Bros powstało także, nastąpiła taka dewaluacja do liczby pojedynczej, powstało słówko, które zapisujemy jako b r o, widzicie to na ekranie, ale czytamy to nie bro, tylko bro, tak jak słówko no na przykład. Podsumowując, w liczbie pojedynczej mamy bro, czyli takiego bracha, koleżkę. W liczbie mnogiej mamy bez kropeczki bros. Natomiast w liczbie mnogiej mamy z kropeczką, czytamy jako bros lub brothers. Ale w tym tytule jest jeszcze coś innego ciekawego, czyli Smash. Zastanawiałem się przez jakiś czas, skąd ten tytuł się wziął. Szukałem po rozmaitych Wikipediach i encyklopediach poświęconej, poświęconych tej serii. Nigdzie nie ma informacji na ten, na ten temat. Domyślam się, że powstał tytuł ten jako pewien, pewien kontrapunkt do y, serii gier Super Mario Bros., czyli lub Super Mario Brothers, gdzie słówko, czy też imię Mario zostało zastąpione przez Smash i zamiast Super Braci Mario mamy Super Braci Rozwalackich lub też Super Braci Rozwalaczy walczących w zwarciu. To by było na tyle, jeśli chodzi o Super Smash Bros. Melee.
Miecz odłożony, melee załatwione, ale skoro mówiliśmy o Meksyku w jednej z gier, to może warto by teraz pójść w miejsce położone dość blisko Meksyku, czyli na Dziki Zachód. Mam tutaj nawet stosowny rekwizyt. Co prawda nie kupiony w Ameryce, tylko w Grecji na wakacjach, ale za to w bardzo miłym towarzystwie, które to towarzystwo teraz serdecznie pozdrawiam, jeśli przypadkiem ogląda któryś z tych filmików.
Ale do rzeczy. Powiem teraz parę słów na temat najsłynniejszej serii, moim zdaniem, której, której akcja rozgrywa się na Dzikim Zachodzie. Jest to seria Red Dead. W jej skład wchodzą na razie dwie gry i jedno rozszerzenie samodzielne, powiedzmy na prawach pełnej gry. I są to Red Dead Revolver, Red Dead, o, gdzieś tutaj, Redemption oraz Red Dead Undead Nightmare. W zasadzie Red Dead Redemption Undead Nightmare. Zacznijmy oczywiście od tytułu pierwszego, czyli Red Dead Revolver. Pierwotnie, to taka ciekawostka, nad grą pracowała firma Capcom. Później prawa do gry wykupiło Take-Two, wydało tę grę pod swoim szyldem, znacznie rozbudowanej wersji niż to, co pierwotnie proponował Capcom. Bohater pierwszej części gry ma na imię Red, czyli czerwony, i bardzo możliwe, że to od niego wzięła nazwę cała seria, czyli Red Dead. Z drugiej strony całkiem możliwe, że Red Dead odnosi się po prostu do Indian. Jak zwykł mówić generał Custer, dobry czerwonoskóry to martwy czerwonoskóry, czyli good red is dead red. Więc całkiem możliwe, że skoro autorzy osadzili grę na Dzikim Zachodzie, postanowili użyć właśnie takiego sformułowania. Nie jest to oczywiście Red Death, jak w przypadku opowiadania Edgara Allana Poe Maska Czerwonego Moru, czy też Maska Czerwonej Śmierci. Death to śmierć, dead to martwy. To są jednak dwa inne słowa, czyli nie, nie mówimy tutaj o tytule Red Death, tylko Red Dead i później są kolejne podtytuły, czyli Revolver, Redemption i Redemption Undead Nightmare. Zatrzymajmy się na chwilkę przy słówku revolver. Każdy je zna. To po polsku po prostu rewolwer, ale nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że nazwa revolver pochodzi od czasownika revolve, czyli obracać się. Czyli tak naprawdę nazwa revolver pochodzi od mechanizmu obrotowego w tymże, w tejże broni. Po polsku swego czasu zwykło się mówić na taką broń, że to są, be-, że to są bębenkowce, od bębenka, w którym znajdują się naboje. Chociaż tak naprawdę, gdybyśmy chcieli dosłownie przetłumaczyć revolver, to mielibyśmy coś w stylu obracacz. Na całe szczęście zostańmy przy rewolwerze, który brzmi bardzo dobrze. Taka ciekawostka jeszcze z bronią związana. Na pewno zauważyliście, że wiele rodzajów broni wzięło swoją nazwę od autorów, od jej twórców, chociażby Kałasznikow.
Mówimy po prostu na ten karabin A K czterdzieści siedem, że to jest Kałasznikow, a nie A K czterdzieści siedem. W przypadku rewolwerów często mówimy, używamy synonimu Colt, ponieważ Colt opracował jeden z modeli rewolwerów. W przypadku broni cięższej Robert Gatling skonstruował takie działko wielolufowe i od tej pory z-, używamy takiej wersji jak albo karabin Gatlinga, albo po prostu Gatling. Innym twórcą broni, którego nazwisko przylgnęło do jego twórczości, był belgijski projektant Nagant, który zaprojektował, powiedzmy, europejską wersję rewolweru i od tej pory przyjęło się mówić właśnie o Nagantach lub też Naganach. Była to broń używana najczęściej przez oficerów w carskiej Rosji, a później przez bolszewików. Ale to taka mała dygresja. Drugim tytułem serii jest Redemption, czyli odkupienie, zbawienie, wybawienie, ale nie tylko. Słówko redemption ma też znaczenie realizacji, czyli na przykład realizacji kodu. Jeśli macie jakiś kod, kod na grę, to możecie go redeem, czyli zrealizować. Możecie przeprowadzić jego redemption, czyli realizację. Oczywiście w grze Red Dead Redemption nie chodzi o realizację żadnych kodów, tylko odkupienie, czy też zbawienie duszy Johna Marstona, czyli głównego bohatera. Czemu musi to zrobić? No to już zdecydowanie powinniście zagrać, bo to jeden z najwybitniejszych tytułów, jaki pojawił się na, na konsolach poprzedniej generacji i miejmy nadzieję, że niedługo, niedługo pojawi się też część druga na konsolach nowej generacji. Redemption jest to słowo pochodzące z łaciny. Jako takie jest obecne w wielu europejskich językach w ten czy inny sposób. W języku polskim także mamy zakon redemptorystów, czyli zgromadzenia Najświę-, Najświętszego Odkupiciela. Już w samej nazwie zakonu jest to wybawianie, wybawianie czy też odkupienie zawarte. No i został nam jeszcze trzeci tytuł, czyli Undead Nightmare. Tytuł moim zdaniem najciekawszy. Czemu najciekawszy? Chociażby z powodu słówka undead. Słowo to w języku polskim ma obecnie tłumaczenie nieumarły, ale przez bardzo długi czas nie miało chyba żadnego tłumaczenia. Wraz z rozpowszechnieniem się w Polsce systemów R P G różnorakich, jakie A D and D, a zwłaszcza Warhammer, gdzie słowo to się pojawiało, trzeba było wymyślić jakieś, jakieś określenie na ten rodzaj stworów, undead, nie umarli. I pierwotną wersją było słowo martwiak, które powstało przy okazji systemu Kryształy Czasu bodajże, oraz ożywieniec. Jednak żadne z nich nie oddaje tego, czym jest undead. Undead to jest po prostu istota, która jest w stanie zawieszenia między życiem i śmie- a śmiercią. Mogą to być wampiry, zombiaki, gule, szkielety i różnorakie tym podobne istoty. Słówko ożywieniec w języku angielskim to jest revenant i to jest po prostu jeden, jedna z podklas, że tak powiem, nieumarłych. Już bardziej martwiak by pasował, natomiast moim zdaniem brzmi po prostu głupio. Także zostańmy przy tłumaczeniu undead, nieumarły. Kolejnym słowem w tymże tytule jest nightmare, czyli koszmar. Słowo to tak naprawdę składa się z dwóch osobnych słów, czyli night i mare, czyli tak naprawdę mamy nocną zmorę, bo mare po angielsku oprócz tego, że oznacza przede wszystkim klacz, stąd częste przedstawienie koszmarów pod postacią właśnie jakiegoś demonicznego rumaka, czy też demonicznej klaczy w zasadzie, to mare oznacza właśnie również zmorę, marę. W języku polskim są to słowa bardzo podobne do angielskiego mare, ponieważ mają ten sam źródłosłów. One wszystkie pochodzą z protoindoeuropejskiego, czyli angielskie mare i polskie mara, zmora, to są słowa, które pozostały w bardzo podobnej formie zarówno w polskim, jak i w niemieckim, jak i w angielskim, jak i w bułgarskim, jak i w czeskim i tak dalej, i tak dalej. Tych języków, które mają podobną wersję słowa określenia na zmorę, jest kilka. Ale w ogóle czym jest taka zmora? Bo to nie jest zwykły, zwykły nieumarły. Zmora to jest duch taki, który przysiada na piersiach śpiącego człowieka i wysysa z niego energię życiową. Taki dusiołek. A skoro o dusiołku mowa, to mam nadzieję, że wszyscy znają cudowny i przewspaniały poemat Bolesława Leśmiana pod tym samym tytułem. Odnośnik znajdziecie gdzieś na ekranie. Czyli podsumowując, Undead Nightmare to po prostu nieumarły koszmar. I tym oto koszmarnym akcentem dobrnęliśmy do końca koszmarnego szóstego odcinka angielskiego dla graczy.
Mam nadzieję, że przeżyliście i będziecie gotowi na siódmy odcinek, który pojawi się przed świętami i będzie dość specjalny, ale o nim jeszcze powiem pewnie parę słów kiedy indziej. Tymczasem mówię wam na razie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bądź to angielskiego dla graczy, bądź to planszówkowania, bądź to retrownicy. Na razie, cześć.